Pad Thai too.
To jest pad thai,
Yeah.
Okay, let's record the video. Ready?
Already recording.
Siemano. Zamówiliśmy tom yum soup. Jest tutaj tom yum. A tutaj jest pad thai. Pad thai, pad thai, pad thai. Pad thai. E, ugotowałem pad thai na swoim kanale. Wygląda lepiej na moim kanale niż tutaj, ale tutaj pewnie smakuje lepiej niż na moim kanale. <laughs> Taka jest prawda. Ok. Najpierw spróbujemy tutaj, patrzcie, krewetki. Zupa ona taka zważona, widzicie? Ona też nie, e, jako kucharz na emeryturze już jestem, ale takie zważenie zupy nie jest dobre, ale zobaczymy. Mm, dobra. Stok jest zrobiony z tego. E, <coughs> z krewetek, ale ostra, u. Spicy, u, bardzo ostra. A tutaj różnica. Jedzenie w miejscu turystycznym wygląda jak jedzenie dla psa tajskie. Na Khao San Road, tam gdzie dużo turystów jest. A jedzenie ala normalne, lokalne. Teraz macie porównanie, gdzie należy jeść. A zdjęcia takie wyglądają, kurde, apetycznie, że normalnie ja pierdziu, tak? Ale jedzenie wygląda normalnie, ja nie wiem. Chociaż te curry smakuje dobrze, tak? Ale wygląda tak wygląda biednie jak, na, jak, jak ta tajlandzka, tak?